Siemson, z tej strony Kawa, ja was witam w nowym odcinku. Dzisiaj znajdujemy się na Anarchia Lifesteal, na wersję 1.21. Dzisiaj o godzinie 18 startuje nowa epicka edycja tego trybu. Zobaczcie, tak prezentuje się spawn na tą nową edycję. Wszystko wam pokażę, mamy nowe ciekawe zmiany. Pierwsza zmiana to jest taka, że mamy najnowszą wersję Minecrafta 1.21. Mam dla was konkurs, co 25 lajków pod tym odcinkiem równa się eVIP na całą edycję. Musisz zasubskrybować ten kanał, zostawić łapkę w górę i pamiętaj o komentarzu ze swoim nickiem, a po swoim nicku napisz tryb, właśnie na jaki chciałbyś otrzymać taką rangę. Teraz wam się pokażą zwycięzcy z poprzedniego odcinka. Gratulacje dla tych graczy. No i witam też nowych subskrybentów na kanale. Jeżeli ty chcesz być na takiej liście, no to pamiętaj, aby zasubskrybować ten kanał właśnie w tym momencie. Zapraszam Was również na Discorda oraz na fanpage'a. Linki macie w opisie, teraz Wam się też wyświetlą. Tam również znajdziecie konkurs na darmowe rangi eVIP, więc wszystkich zapraszam właśnie. Mamy nową edycję, nowa edycja startuje dzisiaj o godzinie 18. Poprzednia trwała naprawdę bardzo, ale to bardzo długo, coś około półtorej roku. Tutaj mamy enchant na 17 poziom. Obok znajdziecie topki. Mamy topkę bogaczy, mamy topkę czasu gry oraz topkę zabójstw. Właśnie będą najlepsi gracze, którzy mają największe statystyki na serwerze. Obok znajdziecie sklep serwerowy. Zobaczcie, zostały dodane nowe też przedmioty z najnowszej wersji. Mamy też dom aukcyjny. Tutaj możecie sobie wystawić przedmioty na rynek. Jeżeli macie czegoś za dużo, chcecie sprzedać, gracze od Was właśnie zakupią te przedmioty, jeżeli wystawicie je właśnie na dom aukcyjny. Tu mamy parkour, ale to sobie przejdziemy go już na samym końcu. PvP, zobaczcie, mamy PvP tutaj w tym miejscu. Mamy grupowy TP. Po kliknięciu sobie właśnie w ten guzik zostaniecie przeteleportowani w losowe kordy na mapie. Z tej strony mamy strefę AFK, tu możecie sobie bezpiecznie zostawić konto. No i PvP, zobaczcie, mamy nowe PvP, ale to już sobie sami zobaczycie dzisiaj o godzinie 18. My wracamy jeszcze na spawna. Tu znajdziecie crafting zwykłego serca, bo jak wiecie, mamy trzy rodzaje serc. No a tak właśnie się prezentuje crafting zwykłego serca. Musi mieć 4 złote jabłka, 4 złote bloki oraz jeden diamentowy. No i właśnie w taki sposób sobie wykraftujecie zwykłe serce. W tym miejscu znajdziecie NPC-ta, w którym macie właśnie wymianę serc na sercowy klucz. No i koszt zakupu takiego jednego sercowego kluczu kosztuje 10 serc. Za spawnem znajdziecie portal do Netheru. Nether będzie otwarty i border w Netherze wynosi 2,5 tysiąca na 2,5 tysiąca kratek.
Tutaj wynosi powyżej 7000. Pamiętajcie, edycja startuje już dzisiaj o godzinie 18. No i przedstawię Wam jeszcze jedną taką nowość. Pod slash działka został dodany panel działek. Mamy go właśnie tutaj w tym miejscu, ustawienia działki. W tym panelu możecie sobie zmieniać uprawnienia dla swoich członków, dla tych osób, którzy odwiedzają Waszą działkę. No, możecie sobie tam wszystko modyfikować. Również została dodana komenda slash działka polub. Możecie sobie polubić działki graczy, które Wam się spodobają. Został odświeżony działka warp, no i mnóstwo innych zmian, które zobaczycie już sobie dzisiaj o godzinie 18. Ja się z Wami już będę żegnał. Do następnego odcinka. Pamiętajcie, co 25 lajków równa się eVIP. Na całą edycję musisz zasubskrybować ten kanał, zostawić łapkę w górę i nie zapomnij o komentarzu ze swoim nickiem. Yo, do następnego odcinka.